Witajcie na moim blogu. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie pigwowiec japoński. Pigwowiec, który ma bardzo dużo witaminy C. Ale o tym pigwowcu i o tym, co można z niego zrobić, opowie dzisiaj mój mąż, który jest specjalistą w tym zakresie, w tym domu. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym z Państwem się podzielić moimi doświadczeniami z takim owocem, jakim jest pigwowiec. Na wstępie chciałbym wyraźnie podkreślić, że jest istotna różnica pomiędzy pigwowcem a pigwą, dlatego że bardzo często te dwa owoce są mylone, a bardzo niesłusznie. Pigwa rośnie na drzewkach, ma kształt dużej gruszki, kwitnie na wiosnę białymi, dużymi kwiatkami i ostatecznie owoc wygląda w ten sposób. Natomiast pigwowiec jest owocem, który pojawia się na krzewach, które są kolczaste, przepięknie kwitną na wiosnę. Generalnie jest kilka odmian pigwowca. To jest akurat pigwowiec chiński, to jest pigwowiec japoński. I teraz, proszę Państwa, możemy powiedzieć sobie w ten sposób, że ja w swoich doświadczeniach wykorzystuję nie pigwę, tylko wykorzystuję pigwowce. Wykorzystuję je na dwa podstawowe sposoby. W tym celu należy te owoce teraz właśnie, kiedy jest koniec października, początek listopada, zebrać i odpowiednio obrobić. Na potrzeby związane z sokiem przetwarzam to w ten sposób, że kroję je na połówki i w ten sposób dosyć twardy jest to owoc, pełen ciemnych pestek, może być wykorzystywany właśnie po zastosowaniu zwykłej sokowirówki na sok. Wczoraj wieczorem przerobiłem część tych owoców i to, co wyciekło nam z tej sokowirówki, znalazło się w tym dzbanie. Proszę zauważyć, że przez noc ten sok uzyskał pewnego rodzaju strukturę. Na dnie osadził się taki delikatny osad, który, no co tu dużo mówić, nie będziemy wykorzystywali. Z kolei na wierzchu pojawił się spory taki korek, który również nie będzie przeze mnie wykorzystywany. Proszę zobaczyć, że on ma strukturę prawie takiej gąbki. Po zdjęciu tej wierzchniej warstwy kolejnym urządzeniem, które zostaje przeze mnie wykorzystane, to jest taki dzbanek do filtrowania.
Wkładam do tego dzbanka sitko. Na to sitko wkładam kawałek papierowego ręcznika i wlewam zawartość tego dzbanka do dzbanka filtrującego. Po pewnym czasie przefiltrowany sok, który się tutaj pojawił już, zakonserwowany w słoiczku, przelewam do garnka, dosypuję odrobinę cukru, podgrzewam intensywnie i do wysterylizowanych słoiczków przelewam gorący sok, zakręcam i zużywamy ten sok praktycznie w ciągu całego okresu zimowego, dolewając do herbaty. Zarówno dorośli to lubią, jak i dzieci. Chciałbym tutaj delikatnie zauważyć, że w soku pigwowca jest około siedmiokrotnie więcej witaminy C niż w soku cytryny. A więc niech żyje pigwowiec, który rośnie w naszych warunkach, a nie gdzieś daleko w niewiadomych nam warunkach. Drugi sposób wykorzystania pigwowca, no to już jest produkt dla dorosłych. Dlatego, że kroję te owoce na takie cząstki, z których następnie trzeba będzie wybrać to, co jest tutaj w środku, czyli ten miąższ i pestki. Proszę zobaczyć, jak duża zawartość jest tych pestek w tym niewielkim owocu. W każdym bądź razie tak przygotowane cząsteczki owoców wrzucam w tym przypadku do czterolitrowego słoja. Tu już wcześniej zdążyłem przygotować nastaw nalewkowy. To ma w tej chwili trzy dni od momentu, kiedy zostały rozdrobnione owoce. Zostało to zasypane na tą objętość jedną torebką kilogramową cukru, z tym, że w początkowej fazie cały słój aż pod nakrywkę był zasypany tymi owocami. W ciągu trzech dni, bo jest to akurat trzydniowy nastaw, została wypuszczona tak duża ilość soku przez te rozdrobnione owoce, że w tej chwili, proszę zobaczyć, one się kąpią we własnym syropie. No i to jest najwyższa pora już w tej chwili, żeby zakonserwować to, co nam się tutaj udało uzyskać w tym słoju. Mmm, jak to pięknie pachnie pigwowcem. Jak konserwujemy? Konserwujemy w ten sposób, że używamy tak zwanej mocnej wódki lub też, jak niektórzy mówią, spirytus nalewkowy. Jak uzyskać y, takie <laughs> proporcje właściwe dla y, nalewki? Na litr spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego który przelewam w tej chwili z butelek do słoja, zalewając nas, nasz nastaw, należy dodać odpowiednią proporcję wody. Ja na litr spirytusu dziewięćdziesiąt sześć procent stosuję o pół litra wody. Należy do tego jeszcze wrzucić, w zależności od tego, jakie kto ma ulubione smaki, na przykład owoce goździka, czy też laskę wanilii. Całość zakręcamy, wnosimy do piwnicy i czekamy, proszę Państwa, tak około roku. Po roku co robimy? Po roku zlewamy to, co jest w środku i uzyskujemy, również w wyniku przefiltrowania, taki oto płyn dla dorosłych. Jest to nalewka nazywana pigwowcówką, nie pigwówką, bo z pigwy nie uzyskamy tego, o co nam chodzi. Uzyskamy to tylko z pigwowca i w tym momencie nalewka pigwowcówka rajcuje nas przez cały rok, a szczególnie w okresie zimowym. Pojawia się jeszcze jedna sprawa. W momencie, kiedy zlejemy ten nastaw i uzyskujemy taką pyszną nalewkę, pozostają nam ciągle jeszcze te owoce. Można je wykorzystywać też na różne sposoby. Owoce spod nalewki można dokładać sobie na przykład do herbatki dla dorosłych, szczególnie zimą, lub też to, co ja zrobiłem, przy użyciu takiej wyciskarki wolnoobrotowej, właśnie z tych pozostałości uzyskałem ponownie napój dla dorosłych. On w tej chwili stoi tutaj już kilkanaście godzin. Proszę zobaczyć, na dnie również osadziły nam się resztki z wyciskanych owoców. Natomiast ten napój, który jest alkoholizowany, zostanie również przefiltrowany w ten sam sposób i uzyskamy może nie aż tak pięknie przezroczystą, złocistą nalewkę, ale równie smaczną. Doświadczenia oczywiście można tutaj mnożyć. Ja się podzieliłem z Państwem dzisiaj tymi, które od kilku lat z dobrym efektem dają nam radość i dla nas, i jeżeli chodzi o sok, dla wszystkich, również dla dzieci, a nasi goście w pierwszej kolejności, kiedy przychodzą i ich częstujemy, oczekują, że pojawi się właśnie pigwowcówka. Dziękuję i chciałbym, żebyście Państwo osiągali podobne rezultaty, nie myląc pigwy z pigwowcem.
Mam nadzieję, że podobało się wystąpienie mojego męża, czy może wykład bardziej. Myślę, że teraz wszyscy pobiegniecie do ogródka, albo do ogródka sąsiadki, albo do Lidla, albo do Aldika, bo zdaje się, że jest teraz promocja na tego typu owoce. I spróbujecie przygotować taką naleweczkę, albo przynajmniej sok. Naprawdę warto. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału YouTube i mojego bloga melarosa kropka p l i do zobaczenia wkrótce.